Dzień dobry, witam Was serdecznie, drogie wodniki, z tej strony Kamila, a to jest rozkład na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla Was, moi kochani. Zobaczymy, jak wyglądają energie na ten czas dla Was. Wodnik, wszystkie osoby spod znaku wodnika, osoby z wodnikiem w słońcu, na ascendencie, z księżycem w wodniku. A propos księżyca, księżyc wyskoczył nam. Zobaczmy, jakie przesłania dla Was, moi drodzy. Pustelnik. Te wielkie arkana, coś tutaj lecą dla Was. Zobaczymy, jaki będzie marzec. Marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla moich drogich wodników. Ten miesiąc, główny obszar Waszego skupienia, źródło, co odchodzi do przeszłości, co jest największym wyzwaniem, odpowiedź na to wyzwanie, co nowego przychodzi do Waszego życia, wasza największa siła, w co ją kierować, jak wykorzystać, co robić, czego nie robić, przekaz dodatkowy, rada, wskazówka oraz trzy karty, czyli z czym przechodzicie do kolejnego miesiąca, do kwietnia, jakie prognozy macie na przyszłość. Ok. I w tle. Co mamy w tle, moi drodzy? Koło fortuny, sześć denarów i osiem mieczy. Jeżeli martwiliście się, że nie wyrobicie się finansowo, że na coś nie będzie Was stać, że nie uda Wam się poradzić z czymś, nie uda się wyjaśnić jakiejś sytuacji, zharmonizować jej, prawdopodobnie energie zewnętrzne Wam pomogą i troszkę Was tak pod, podwiozą, wesprą w tym aspekcie. Załatwicie sprawy. Widać tutaj też możliwość sprzedania czegoś, pozbycia się jakiegoś takiego problemu. To się dzieje z pomocą boską. Ten miesiąc dla Was. Dziewiątka mieczy. Faktycznie mamy tutaj zmartwienia i mamy takie, taką kontemplacyjną energię. Pokazał nam się wcześniej księżyc i pustelnik, czyli jest tak, że możecie w jakimś odosobnieniu bądź po nocach <laughs> przemyślać coś, zastanawiać się w skupieniu, w dużym takim wglądzie wewnętrznym, zastanawiacie się i obmyślacie, jak coś zrobić, jak sobie z tym poradzić. Może również być tak, że Yy, wydarzenie, które w waszym życiu się dzieje obecnie, z którym jakoś tam próbujecie sobie poradzić, jest wydarzeniem karmicznym, ponieważ wiąże się ono też ze sprawiedliwością oraz z kołem fortuny. Tak jakby te karty mówią, trzeba to spłacić. Nie zastanawiaj się, jak się wymigać na przykład od czegoś, tylko to spłać. To już dla tych osób, które faktycznie um, mają, że tak powiem, nie problem do rozwiązania, e, w sensie um, nie zastanawiają się, jak coś osiągnąć, jak coś zrobić, tylko chcą uniknąć raczej czegoś. To te karty sugerują, że nie da się raczej tego uniknąć, nie powinniście. W waszej głowie paść buław. Taka trochę eskapistyczna jest ta energia. Chęć oderwania się, chęć, znaczy trudno jest z jakimś takim zmierzeniem się z dużym problemem. Może być też tak, że nieodpowiedzialność jakiegoś młodego człowieka jest powodem tych zmartwień. Może to być wasze dziecko lub niekoniecznie. W każdym razie albo to są jakieś błędy młodości dla niektórych osób, też one jakoś tutaj wracają i, i one mm, upominają się o to, żeby nimi się zająć. Jeśli będziecie mieli jakieś niezdiagnozowane eh, powody smutku, nie wiecie dlaczego, coś was męczy i co tam się dzieje, to może być tak, że wybija wam z nieświadomości jakiś temat z przeszłości, temat, który nie został, że tak powiem, u... nie został przeżyty do końca, jakbyście uciekli. I, i wydaje mi się, że może wiązać się to ze wstydem u niektórych osób. Czasami tak jest, że zostaje w nas taki niewyrażony wstyd, znaczy wstyd. wstyd. To jest lęk przed obawą, przed oceną, obawa przed oceną. Wstyd jako taki nie istnieje. Tylko że my właśnie obawę przed tą oceną, przed odrzuceniem, brakiem akceptacji zmieniamy w ten wstyd. Dobrze by było popatrzeć, czy to nie wraca coś takiego. Co jest w podstawie? Arcykapłan, więc faktycznie mamy tutaj sprawy rodzinne, zobowiązania rodzinne, jakaś karma rodowa też się upomina, mówi, trzeba pomóc, trzeba wyrównać rachunki, trzeba sprawy wyjaśnić, trzeba jakoś je poukładać. Arcykapłan może mówić również o urzędzie i chęć uniknięcia jakiejś odpowiedzialności związanej z urzędem bądź wymogami wysokiej instytucji.
To, co odchodzi do przeszłości, to jest mak. Faktycznie coś staje się trudniejsze. Nie tak łatwo już możecie czymś operować, nie jest tak łatwo coś robić. Są jakieś wyboje, w coś szło po waszej myśli, a teraz pojawia się problem do rozwiązania. Tak jak powiedziałam już wcześniej, przyjrzyjcie się temu pod kątem karmy rodowej, pod kątem, jeżeli macie jakąś blokadę wewnętrzną, nie wiecie, co to jest, zobaczcie, jakie wstydliwe sytuacje przeżyliście w swoim życiu i co wy z tym zrobiliście. Czy zamietliście to pod dywan i nie chcecie o tym pamiętać? Czy zajęliście się tym obszarem waszej osobowości? Bo, bo możliwe, że potrzebujecie tego, co wyparliście, czego się wyparliście, nie chcieliście się przyznać, zaakceptować tego w sobie. Z tego może brać się jakaś blokada, tak, taki zduszony element waszej tożsamości. Co nowego przychodzi? Dziewiątka denarów. Wydaje mi się, że stawiacie czoła tej sprawie i bez obaw przechodzicie. Pierwsze, co słyszałam, to jest przejście na swoje, bo ktoś tutaj może faktycznie chcieć działać bardziej na własnej działalności, ale obawia się, czy sobie poradzi. Jest tutaj między tym arcykapłanem a dziewiątką buław. Ten stres, ta obawa, czyli między zorganizowaną, ustrukturyzowaną hierarchicznie organizacją arcykapłana, a eksploracją, zabawą i beztroską pazia buław. Dziewiątka denarów mówi, to jest już kolejna dziewiątka. Pustelnik, który się pokazał, to też jest dziewiątka. Dziewiątka to jest jeden z elementów triady artystycznej. trzy, sześć, dziewięć to jest stanięcie na wysokości swoich zdolności twórczych. Dziewiątka jest bardzo bogatą wibracją z mojego doświadczenia. Ona mówi o natężeniu wielu umiejętności, o takim, takiej świadomości działania. Pierwsze to jest świadomość siebie, tego co ja potrafię, ale też co to jest dookoła mnie, jak działa też drugi człowiek. Duża świadomość jest w dziewiątce, ale też duża kumulacja i natężenie, duża wytrzymałość, niezależność. No trzeba być silnym przy dziewiątkach. I ta dziewiątka denarów sugeruje, że będziecie na pewno silni, zwiastuje też pewną niezależność finansową oraz konieczność wzięcia odpowiedzialności za sferę finansową, ale też mamy tą, tę wydolność finansową, o której wcześniej mówiłam. Także dajecie radę. Zobaczmy, co jest wyzwaniem.
Mamy rycerza denarów, czyli nie pomijajcie jakiegoś kroku, nie uciekajcie od jakiejś odpowiedzialności oraz pewne tematy, które może są nudne i żmudne, one muszą zostać załatwione. Też ta karta mówi wszystko po kolei, nie spiesz się, niezależność przychodzi, ta wydolność finansowa przychodzi, ona jest przed tobą. Poradzenie sobie ze sprawami urzędowymi również, tylko że trzeba to zrobić po kolei i troszkę zagryźć zęby i wpasować się w kontekst tego arcykapłana, bo na samym paziu buław daleko nie zajedziecie. Jeśli chodzi o sprawy dzieci, to również widać troskę i tu cała rodzina jest jakby zaangażowana, czyli dużo osób się troszczy, dużo osób się martwi, dużo osób przeżywa, jest zaangażowanych. Dziewięć denarów mówi, zajmij się swoją częścią. Jeśli każdy zajmie się swoją częścią i zrobi to, co jest w jego mocy, wtedy te problemy, bo prawdopodobnie mogą być to kwestie związane z karmą rodową, te problemy zostaną rozwiązane. Tylko że właśnie tutaj i matka musi wziąć swoją odpowiedzialność, i ojciec swoją, i, i ciotka, czy, czy babcia, czy jakiś wujek swoją część dołożyć, czyli zobaczyć, że przy arcykapłanie, który nam tutaj się pokazał, że to jest sprawa nie tylko indywidualna tego dziecka, ale jeszcze innych członków tego klanu. Odpowiedzią jest moc. Prawdopodobnie będzie od Was sporo wymagało takiej wytrwałości i konsekwencji. Temat usamodzielnienia się, temat też poradzenia sobie z, z, z tymi sprawami związanymi z dzieckiem. Duża konsekwencja, żeby nie odpaść w pewnym momencie. W pewnym momencie uważajcie na to, żebyście nie zmiękli, żebyście nie puścili wodzy tej kontroli. To również jest karta lwa, więc jakiś lew może Wam pomagać. Tutaj pokazały się bliźnięta, panna, lew i byk jako jakieś tam podmioty <laughs> zaangażowane. Dlatego tutaj też w stronę lwa bym, bym się zwracała, w stronę lwa i byka szczególnie. Ogień i ziemia tutaj są pokazane, powietrze nie bardzo, nie bardzo, więcej problemu tutaj robi niż, niż pożytku. Również mm, cierpliwość jest tutaj Wam wskazana. Też te karty mówią, że może czegoś w marcu trzeba sobie odmówić, poczekać, żeby mieć większe plony. Największa Wasza siła to jest czwórka kielichów. No właśnie, trzeba zastanowić się, czy na pewno czegoś chcę, czy to mi się opłaca, czy w tym momencie to jest dobra droga. Skupcie się raczej na kumulowaniu energii, na konsekwencji w rozpoczętych działaniach. Dużo jest rozproszenia w tym paziu buław w waszej głowie. Za sprawczość odchodzi do przeszłości. Konsekwencja jest wyzwaniem. Dlatego też nie odkładajcie pewnych rzeczy na później. Czwórka kielichów też mówi o tym, żeby mieć świadomość te, tego, dlaczego coś robię, co wybieram, w co się angażuję i to ma być moja własna indywidualna decyzja. No i w co to kierować? No, pokazuje się ten pustelnik, odosobnienie, wyciszenie, nie mieszanie się w jakieś sprawy. Dużo jest tutaj indywidualnej energii. Pod spodem mamy arcykapłana, który mówi o grupie. To jest karta rodziny, ale to jest też karta na przykład wyznawców jednej religii, pracowników jednej instytucji, przedstawicieli konkretnego zawodu, czyli ludzi zrzeszonych wokół czegoś. I te karty sugerują, żeby zastanowić się, czy idziesz tym tropem, czy wypracowujesz sobie jakąś nową ścieżkę indywidualną, własną. Pokazany też jest jakiś, nie wiem, szlaban dla dziecka może, bądź odizolowanie go od, od jakiejś grupy, odizolowanie siebie i skupienie się bardziej na sobie w tym czasie. To jest karta kontemplacji i to jest karta również takiego wyciszenia się oraz skupienia na zdrowiu. Jest to archetyp panny. Panna jest bardzo konkretna, bardzo obowiązkowa. Mówi o takiej przezorności, gromadzeniu, odkładaniu zasobów. Ten element oszczędzania tutaj bardzo się pokazuje. Oszczędzania albo jakiejś inwestycji. Ale przede wszystkim karty wręcz krzyczą tutaj o wyciszenie, czas dla siebie, by lepszym być w jakiejś pracy, by osiągać lepsze wyniki. Potrzeba tu więcej wyciszenia i więcej um, mniej bodźców, generalnie mniej bodźców. Co robić? Królowa buław. Znowu pokazuje mi się lew, albo jest tutaj przedstawiciel, przedstawicielka yy, znaku ognistego, czyli jeszcze strzelec i baran są pokazane, ale to też jest karta aktywności i wprowadzania w życie. Gdzieś te karty mówią, żeby próbować rozpalić w sobie ogień i rozbudzić swoją własną motywację, wprowadzać w życie swoje plany i uwierzyć, że to się powiedzie.
Wydaje mi się, że możecie też mieć dookoła siebie osoby, które po pierwsze właśnie bardzo Was rozpraszają, albo nie wiem, jakieś nie najlepsze, niewsp-, niewspierające Was wzorce prezentują. To powinna być Wasza indywidualna i przemyślana decyzja, z kim w marcu chcecie mieć, że tak powiem, do czynienia. Z kim um, możecie i chcecie utrzymywać kontakty, bo to środowisko powinno być wspierające, a możliwe, że nie jest. Więcej czasu sam na sam, bądź więcej przestrzeni tylko dla siebie. Skupienie się na sobie. Zdrowie i ciało też mi się tutaj pokazuje, żeby nie odpuszczać. Możliwe, że osoby, niektóre z Was już tutaj zaczęły jakieś działania w kierunku poprawy zdrowia. Może to też są działania w kierunku poprawy wyglądu lub jakiegoś wizerunku. To, to, to też warto jest to kontynuować. Czego nie robić? Pięć denarów, nie stracić jakiejś okazji, nie stracić szansy, bo ta szansa przychodzi. Jak możecie stracić tą szansę i te pieniądze? Sąd, rycerz kielichów. No właśnie, tu jest zapomnienie o czymś, odpuszczenie sobie czegoś. I to jest albo za radą drugiej osoby, albo ym, przez takie rozproszenie się w innych osobach. Też te karty mówią, że trzeba w końcu wyciągnąć konsekwencje yy, wobec drugich, drugiej jakiejś osoby lub osób. Ym, postawić bardziej na siebie i w ogóle takie, nie wiem, złe towarzystwo, niewspierające otoczenie, miejsce do życia jakieś takie, nie wiem, przeszkadzające, bo generalnie chodzi o otoczenie szeroko rozumiane. Te karty tutaj sugerują, że to bardzo przeszkadza, że coś tutaj nie styka, coś nie gra i, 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 i prowokuje straty. Uważajcie, żeby jakoś nie rozproszyć się i nie zapomnieć o sprawach urzędowych, nie odwlekajcie tego, nie odkładajcie na później.
Powiedziałabym też, że dobrze by było a, a, zmienić um, hasło na przykład, bądź bardziej zadbać o swoje oszczędności, szczególnie kiedy jesteście w takiej sytuacji, że um, no ktoś może jakoś czyhać na te wasze oszczędności, na te pieniądze, wiecie, że one nie do końca są bezpieczne. No i kolejny przekaz, rada, wskazówka. Siedem denarów. Nie zapomnij o ważnych krokach, nie zapomnij o jakichś podpisach. Niech ci coś nie wypadnie z głowy. Siedem denarów mówi również o pewnych zwrotach, które w marcu możecie otrzymać i będzie to dodatkowy zastrzyk finansowy, jeśli też dopełnicie jakichś formalności, jeśli skorzystacie z, z możliwości, jakie daje szeroko pojęty, nie wiem, urząd, system wsparcia, cokolwiek, to jest, to jest dobry moment właśnie, żeby zobaczyć, czy, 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 czy macie jakieś opcje i czy możecie z nich skorzystać. Siedem denarów to jest znowu potwierdzenie tej energii wytrwałości, konsekwencji. Będąc konsekwentnym i cierpliwym, możecie naprawdę wiele osiągnąć. Wypracowujcie krok po kroku i nie poddawajcie się. Taki to czas, bardzo konkretny macie czas. Dobra, to z czym przechodzicie do kolejnego miesiąca? Głupiec, król, król kielichów i osiem e, kielichów. Następują e, rozstania, następują e, odejścia e, ze związków, które były właśnie niewspierające, które Wam nie pomagały, które przynosiły Wam straty, które zabierały Wam coś, co było e, dobre. Też jest e, odejście, zerwanie kontaktu z jakimś mężczyzną spoza znaku skorpio, skorpiona, ryb albo wodnika, bądź nie wiem, może dla kogoś to jest, ale dziecko może chcieć się przeprowadzić do ojca na przykład. To, to może być tak, że ojciec też bardziej się angażuje i, i, i teraz on musi jakoś zająć się pewnymi sprawami. Jeśli wkręciliście się w jakąś taką dziwną sytuację uczuciowo-towarzyską, to nie musi być jakieś romantyczne, to, to szukałabym, szukałabym, gdzie może być ten wyciek energii, od kogo lepiej by było się zdystansować, od jakich praktyk, z czego lepiej byłoby się wycofać, co gdzieś tam utrudnia Wam doprowadzenie czegoś do końca, stworzenie czegoś. Trójka mieczy właśnie. Skąd zamęt, skąd jakaś taka, takie wątpliwości w Waszym życiu się pojawiły w ostatnim czasie.
No, ale generalnie widać, że jakoś sobie z tym radzicie. To też jest koniec naiwności wobec kogoś i pobłażliwości wobec kogoś lub siebie. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Niech ten miesiąc będzie dobry, niech ten miesiąc będzie przyjemny. Za wszystkie łapki w górę, komentarze i subskrypcje bardzo dziękuję. Jeśli nie subskrybujecie, to ja Was do tego zachęcam i zapraszam, byście mogli też w wygodniejszy dla Was sposób korzystać z moich materiałów. Odsyłam też na Instagrama, tam może nie jestem jakoś bardzo regularna, bo nie lubię tego Instagrama <laughs> za bardzo, ale, ale staram się, staram się. E, także no, do usłyszenia, moi drodzy. Pozdrawiam Was jeszcze raz e, i trzymajcie się. Pa, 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 pa.